PKP.
Przegląd Krajowej Prasy.
I cóż tam mamy, panie Marku?
Panie Antku, czy pan na przykład wie, co pan je?
Wiem, od 3 tygodni wiem, że koninę, padlinę, kocinę, szczurzynę, psinę, co tam z budą zmielone.
Nie tylko, proszę pana, ale pan opowiada, że od 3 tygodni. Nie, proszę pana.
Nie?
Pan to je od wielu, wielu lat już.
Ale jak od wielu, wielu lat, proszę pana...
Ponieważ do produktów spożywczych producenci w Polsce pakują takie rzeczy, o jakich się panu nie śniło.
No, ale panie Marku, ja rozumiem, przeglądamy prasę, prasa donosi, ale jak pan to tłumaczy?
Tak.
Przecież żyjemy w katolickim kraju,
Tak, 96% Polaków to katolicy.
gdzie Polak Polaka nie oszuka, nie oszwabi. To nie to, co za komuny było, proszę pana, że człowiek wszedł do sklepu, kupił mięsko, czy tam dostał od tyłu, jak pani dała to mięso, to patrzy, śmierdzi, wyrzucić.
Sklepowa dała. Mięso, mięso, oczywiście. Niedobre.
Bierze mielonkę, otwiera, strzeliła, wyrzucić. To teraz takie oszustwa?
Proszę pana, teraz jak pan kupuje w sklepie jakieś produkty żywnościowe, to one są piękne, pachnące.
Aha. Co?
Tylko że pan nie wie tak naprawdę, co w nich jest.
No a co w nich jest?
Proszę powiedzieć na przykład, z czego składa się parówka?
Parówka się składa z mięska zmielonego.
Nie, nie, proszę pana, parówka składa się z 5% mięsa i z 95% parówki.
Aha. Ach, to o parówce to te 95% tego.
Ale rzeczywiście mięso jest nieistotne.
Czy tam są kleje stolarskie, jakieś gumolki, upiększacze, spulchniacze, tak.
Wszystko. Ulepszacze, dopiększacze, wypełniacze, spulchniacze. A pan lubi miodek?
Miodek uwielbiam na chlebek, tak.
No, proszę pana, a z czego składa się miód?
No z tego, co pszczoły nanoszą tam, prawda?
W 5%.
No w 5%.
Góra 10.
No a reszta to co?
To jest roztopiony cukier, proszę pana, woda, ulepszacze, dopiększacze.
Kauczuki syntetyczne, organiczne.
Tak jest. A proszę pana, a czy ze smakiem zjada pan wędzoną rybkę?
Wędzoną lubię, gdyż jak sobie makrelkę położę, proszę pana, to jest tak...
I panu się wydaje, że ta makrelka po złowieniu była normalnie uwędzona, jak Bóg przykazał.
Tak mi napisali na etykiecie, więc ja uważam, że tak jest.
A, na etykiecie napisali, ale tak naprawdę to ta makrelka została pomalowana odpowiednim barwnikiem oraz nasączona zapachowymi środkowymi ulepszaczem.
I dopiekrzaczem, upiekrzaczem, kauczukiem, prawda, spulchniaczem.
Tak jest. A proszę pana, a mięsko mielone pan sobie w sklepie kupuje?
No mielone, nie, mielonego nie, brzydzę się.
Nie.
Brzydzę się, jak widzę mielone, po prostu wychodzę.
No bo w mielonym jest wszystko zmielone, nawet pies razem z budą.
Oprócz mięsa.
Także jak pan je mielone, to może panu tak łańcuch troszkę w zębach zazgrzytać.
Oprócz mięsa. Zgrzytać, tak, no, ale kurczaczek już w porządku.
Który kurczaczek?
Taki, no nieboszczyk, jak leży na przykład, bo świeże nieboszczyki leżą, prawda, to już po nie można sięgnąć.
Proszę pana, ten niekoniecznie.
Nie?
Ponieważ ten kurczaczek został wypłukany w specjalnych płynach, żeby mieć odpowiedni kolorek, barwę, wszystko.
W dopiększaczach, w wypiększaczach, prawda,
Ulepszaczach, wypełniaczach i wszystkim.
spulchniaczach, kauczukach.
I tak naprawdę nie wiadomo, ile jest tego kurczaka w kurczaku i ile lat wiosenek sobie ten kurczak liczy.
No proszę pana, pan mi tutaj sobie żartujemy, ale mnie się po prostu,
Ja nie żartuję, ja mówię panu całkowicie poważnie to wszystko.
mnie się na wymioty zbiera. No no, proszę pana, jeżeli taki syf jest w naszym jedzeniu, taka padlina jest, no, to jak to jest możliwe?
Nam wszystkim powinno się zbierać. Tak, bo jest.
Niech pan mi jeszcze raz odpowie na to pytanie, które zadałem wcześniej. Jak w katolickim kraju, gdzie przy każdej sytuacji okropek po kropek jest, wie pan, otwierają ubojnie, rozmodlony właściciel.
Już panu wyjaśniam.
Jak to jest możliwe, żeby w tak chamski sposób ludzi karmić takim syfem?
Już panu mówię. Proszę pana, katolików w Polsce jest 96%.
No.
No, pozostaje 4% mniejszość. Proszę pana, Cyganie, Żydy, Ruski, Niemcy i to oni to robią.
I to nie może być inaczej.
Nie może być.
A piwo?
A piwo? Okej.